Inazuma Eleven Go to świetny początek do wspaniałej trylogii oparty na problemach tego świata. Toczy się tam nieskończona wojna, którą twórca nawiązuje do Syzyfa. Wojnę toczą Raimon oraz Piąty Sektor, czyli... No właśnie. Wielu pewnie z was mogłoby mi zarzucić to, dlaczego ja tak uwielbiam tą pierwszą Inazumę, zważywszy na to, że Piąty Sektor nie był do końca taki wspaniały, jakby się mogło wydawać i czasami były te lepsze organizacje, ale o co mi chodzi? Po prostu większość osób, w tym ja, zauważają, że działania owej organizacji są bardzo nielogiczne mimo jak na standardy Inazumy, no bo na przykład mamy tego trenera Sabera w drugim odcinku i trzecim, który nakazuje przerwać mecz po tym, jak Ricardo budzi w sobie awatara w tym pier- za pierwszym razem i dajmy na to, no po prostu daje im się rozwinąć i dlatego właśnie uważam, że tutaj, no wiadomo, to ma być nadal takie anime i w ogóle, ale no wiecie sami, jak może to dla niektórych fanów wyglądać. Jednakże mimo tej złej strony medalionu można by rzec, że no wiadomo, postacie, które dał nam pierwszy sezon Go, były naprawdę wspaniałe i ktoś mógł powiedzieć, że przecież w oryginale były zdecydowanie jakieś lepsze i bardziej rozwinięte, no a ja wam powiem, że właśnie najprawdopodobniej Inazuma ma taki urok, że im mniej albo im jeden taki wątek ma postać, tym lepsza ona jest. Dla przykładu taki Harold, o którym już wcześniej wspominałem, ale da się na pewno znaleźć jeszcze wiele takich wspaniałych osobistości, jak na przykład kapitan Kirkwooda. No, dla mnie te postacie były naprawdę świetnie pisane i mimo że pojawiały się tylko na chwilę, to jednak dawały takie wrażenie, że to jest faktycznie turniej, niżeli jakaś bijatyka na śmierć i życie. W tym oto sezonie Inazumy dostajemy najprawdopodobniej, przynajmniej według mnie, najlepszego głównego protagonistę serii. No i bardzo przepraszam tutaj Mark, do niego wrócę oczywiście, ale Arion jest wspaniałym przykładem tego, jak te w cudzysłowie piłkomózgi działają, ponieważ no teoretycznie klub piłkarski Raimona był w takim potrzasku, był między młotem a kowadłem i mógł się praktycznie rozpaść, ale tak naprawdę w sumie dzięki niemu wszystko wróciło na nogi i to właśnie jest wspaniałym działaniem, tym bardziej, że postać ta miała takie swoje momenty pełno zawahań i takiej smutku, tego, tej właśnie depresji, które mógłbym ująć w to w cudzysłów, ale Głównie mi chodzi o to, iż naprawdę nad jego postacią się postarano. W dodatku tak już zupełnie ogólnie mówiąc, dostaliśmy najlepsze trio, najlepiej zbudowaną drużynę, gdzie każdy zawodnik dostaje swoje pięć minut, najlepszą ławkę rezerwowych, mimo tego, że postacie, które później na nią schodzą, są dość nieźle pomijane w dalszych sezonach, to tutaj naprawdę zostawiają wspaniałą cegiełkę. Dostajemy też zdecydowanie jednego z ciekawszych trenerów, czyli oczywiście Marka, który podejście do piłki miał swoje, wiadomo. Jedyne, czego mi w nim brakowało, to trochę faktycznie takiego, takiego trenerowatości, czy jakkolwiek to nie nazwać. Po prostu chodzi mi o to coś, co miała na przykład trener Kalina albo ten nieszczęsny Travis, a on często po prostu mówił, że będzie dobrze i że wygramy, co nie, no w realnym życiu pewnie by tak się nie udało. I trochę też tutaj jest taki, można powiedzieć, odskok między tym a tym, ale tak na ogół to naprawdę w polskim dubbingu szczególnie trzeba przyznać, że świetnie poradził sobie aktor.
Fortnite cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Na pewno duży wpływ na
Na zakończenie mojego wspaniałego wywodu mógłbym w sumie przytoczyć duchy walki, które, no będę z wami szczery, moim zdaniem były naprawdę dość ryzykowną, ale bardzo opłacalną opcją w całej Inazumie. Totemy wyszły jak wyszły, Mix i Maxy były wspaniałe, ale moim zdaniem to awatary, które zapoczątkowały to wszystko, tą całą falę zmian, te wszystkie wiatry i tak dalej, naprawdę było to wspaniałe.